Cześć, witam bardzo serdecznie, tu Magda. W dzisiejszym filmie chciałabym Ci powiedzieć, jak można zastąpić przetworzone węglowodany na ich zdrowsze opcje. Po pierwsze, jeśli chodzi o nadwagę, ja uważam, że zdecydowanie do nadwagi przyczynia się nadmiar węglowodanów przetworzonych. Wiele osób myśli, że nadmiar tłuszczu w diecie powoduje właśnie otyłość. Oczywiście nie mówię tutaj o tych niezdrowych tłuszczach, ale zdrowe tłuszcze jak najbardziej pomagają w radzeniu sobie z nadwagą, a moim zdaniem nadmiar przetworzonych węglowodanów jest właśnie problemem. Dlatego chciałabym Ci dzisiaj powiedzieć, jak można zamienić właśnie niektóre pokarmy na inne, na te zdrowsze opcje. Jak wiadomo, przetworzone węglowodany są obdarte ze składników odżywczych i często po ich zjedzeniu jesteśmy po prostu dalej głodni. Mamy szybki wzrost energii, ale natychmiastowo po tym wzroście energii mamy straszny upadek energii. Teraz podam Ci siedem sposobów, jak zamienić przetworzone węglowodany na ich zdrowsze opcje, które są bogate w składniki odżywcze, napełnią Cię na dłużej i dodadzą Ci więcej energii. Jeśli, tak jak ja, lubisz czasem spożywać takie zawijasy z tortilli, możesz je świetnie zastąpić y, na przykład liśćmi sałaty lodowej. Kolejnym sposobem jest zamienienie mącznego spodu pizzy na spód do pizzy z kalafiora. Obecnie na internecie można znaleźć wiele takich przepisów. Zamiast zwykłego spaghetti przygotuj spaghetti z cukinii. Ja często sama takie robię. Nabyłam również um, chyba przez internet takie narzędzie, które wygląda jak obieraczka, ale ma takie ząbki i kiedy przeciąga się je po cukinii, robi świetnie właśnie takie spaghetti. Następnie zamień frytki z ziemniaków na frytki z batatów. Bataty są cudowne, cudownym źródłem beta-karotenu, no i oczywiście są dużo, ja myślę, że są dużo smaczniejsze. Zamiast bułek do burgerów użyj takich dużych pieczarek. Wystarczy je posmarować delikatnie olejem kokosowym i piec w piekarniku przez około piętnaście dwadzieścia minut. Zamień również biały ryż na komosę ryżową. O komosie już Wam również opowiadałam. Ostatnim sposobem będzie upieczenie chleba zamiast mąki zwykłej, białej, użyj mąki migdałowej. Nie dość, że będzie miało więcej białka, to będzie na pewno dużo właśnie zdrowsze i będzie to świetna opcja dla osób, które mają uczulenie na przykład na gluten.
To już wszystko na dziś. Ja na sam koniec chciałabym Ci polecić błonnik Primvitalny, który wspaniale wspiera pracę układu pokarmowego, zwłaszcza jelit. Pomaga utrzymywać prawidłowy poziom cholesterolu. Wspomaga również układ krwionośny. Aby dowiedzieć się więcej na temat błonnika primvitalnego, kliknij tutaj lub link pod filmem. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam, do zobaczenia.